Jak co tydzień, Polak, Niemiec i Rusek spotkali się przy piwie, gotowi na kolejną rundę dyskusji o hymnach. Dobra chłopaki, dziś idziemy jeszcze dalej w świat. Tym razem wybieram hymn Chin. No proszę, a czemu akurat Chiny? Bo to hymn, który brzmi jak pobudka dla całego kraju. Pierwsze nuty i od razu czujesz, że musisz wstać, chwycić narzędzia i zabrać się do pracy. Zero ociągania się, pełna mobilizacja. No tak, to by pasowało do ciebie. Wstajesz, słyszysz hymn i od razu masz plan na cały dzień. No a ty co wybrałeś, co? Hymn Uzbekistanu. Uzbekistanu? A co cię w nim tak urzekło? Bo brzmi jak soundtrack do filmu o bohaterze, który powraca do swojej ojczyzny po latach na obczyźnie. Słuchasz tego i masz przed oczami step, słońce zachodzące nad pustynią i starego mędrca mówiącego: synu, czas wrócić do domu. Polak i Niemiec wybuchnęli śmiechem. No to niezłe. No a ty, Polaku, co tym razem? Ja wybieram hymn Libii. Libii? Ale który? Bo oni już kilka razy zmieniali. No właśnie. Idealny hymn dla niezdecydowanych. Nie podoba ci się? Poczekaj kilka lat, może będzie nowy. Poza tym, hymn Libii ma w sobie coś tajemniczego. Słuchasz i nie wiesz, czy to zapowiedź wielkiej historii, czy czołówka do serialu politycznego. No dobra, to powiedz mi jeszcze jedno. Wolisz ten dawny z czasów Kaddafiego, czy ten nowy? Wiesz co? Po tylu zmianach to ja już czekam, aż zrobią wersję remasterowaną w Dolby Surround.